Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj w ramach ósmego dnia Vlogmas zapraszam Was na męski prezentownik, już zapowiadany w moim poprzednim prezentowniku damskim. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam, zostawiam Wam link w opisie. A dzisiaj chciałabym Wam zaproponować osiem pomysłów na prezent dla chłopaka, męża, brata, taty, dziadka. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Chciałam, żeby te propozycje były przede wszystkim przystępne cenowo, ciekawe, oryginalne i praktyczne, jak to faceci. Ale tego filmu nie będę nagrywać sama, bo dzisiaj dołączy do nas mój chłopak Patryk. Chodź Patryk, jest i on w świątecznym swetrze.
Tak, zostałem wrobiony.
Cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, to jest męski prezentownik. Ja dzisiaj zostałem zaprzęgnięty do tego, żeby ocenić chyba te prezenty, zdaje się.
Tak, Patryk będzie oceniał trafność moich pomysłów.
Więc z, z góry przepraszam za to, że czasem będę ironizował, ale nie traktujcie życia zbyt poważnie i to jest uniwersalna rada od Patryka.
Dobra, ale zanim zaczniemy, wymień pięć Twoim zdaniem najbardziej uniwersalnych prezentów męskich albo takich, które Ty byś chciał dostać na święta. Nie mówimy o samochodzie, rakiecie kosmicznej, ani nie wiem czym. Pięć rzeczy.
A rakiety kosmicznej nie mogłabyś kupić. Ale możesz kupić na przykład rakietę do tenisa albo rakietę do ping-ponga, jeżeli ktoś gra. To jest fajny prezent.
Dobrze, czyli sprzęt sportowy.
Sprzęt sportowy może to być, owszem.
Okej. Dwa.
Dwa, może to być PlayStation. Teraz, teraz ostatnio wyszło PlayStation pięć, już wyszło, już wyszło pięć.
Okej. Wychodzi pięć. Dobra.
Może to być koszulka ulubionego zespołu.
Okej. Ja myślałam o grze.
Może to być jakiś gadżet.
Ale jaki?
No na przykład do samochodu.
Aha, do samochodu. Okej. Dobra, to zaczynamy. Jesteś gotowy? Tylko pamiętaj, żeby wszystko oceniać tak nie osobiście, tylko bardziej tak uniwersalnie, okej?
Jestem. Dobrze, a będę mógł to zobaczyć?
Tak, zaraz Ci będę wszystko pokazywać. Przekazuję Ci komputer. Tu są wszystkie karty otwarte po kolei.
Czy Doktora House'a sezon trzeci, odcinek trzynasty też mogę obejrzeć?
Nie. Pierwszą moją propozycją będą skarpetki Happy Socks. Na pewno znacie tę firmę. I ja wiem, że skarpetki na ogół są raczej uważane za taki dosyć słaby prezent i są często przedmiotem żartów. Natomiast ja się z tym nie zgadzam, bo czym innym jest dostać zwykłe, czarne skarpetki, a czym innym takie ładne, kolorowe, we wzory.
Każde skarpetki mają swoje przeznaczenie. O takich, które powiedziałaś jako pierwszych, można używać do garnituru na przykład, a takie zwariowane też można używać do garnituru i coraz częściej to widuję.
Owszem.
Jest to forma żartu, parodii, dystansu do siebie, owszem.
Na stronie znajdziecie przepiękne zestawy świątecznych tych skarpetek. Za jedną parę w ładnym świątecznym opakowaniu zapłacicie około czterdzieści trzy złote, za dwupak około osiemdziesiąt złotych, a za trzypak sto dwadzieścia złotych.
I takie są fakty, Patryk. A teraz powiedz w skali od jeden do dziesięciu, jak fajny jest to prezent albo dodatek do prezentu.
Poczułem się trochę jak w teleturnieju. Jako dodatek bardziej, rzeczywiście.
Okej.
Bardzo przyjemna sprawa.
Moją drugą propozycją prezentu są majtki z Sosnowca. To jest nazwa firmy. I możecie pomyśleć teraz, że zwariowałam. Patryk właśnie tak pomyślał.
No.
Firma ta powstała na wiosnę dwa tysiące siedemnastego roku. Na początku była tylko szyldem majtkami z Sosnowca. Miał to być taki przekaz mający zwrócić uwagę na zaniedbane i opuszczone ulice w Katowicach. I dzięki popularności tej akcji cały projekt trafił do szwalni. Tutaj mam zdjęcie, możesz sobie zobaczyć, jak wyglądał ten szyld.
Widzę, że można również stworzyć swoje majtki.
Można. Bardzo podoba mi się ta firma, bo jest taka z jajem. Zapisałam sobie tutaj ich chyba takie motto. Świata nie zmienisz, ale majtki już możesz.
Tak, przeczytałem to na stronie.
To jest całkiem śmieszne. Dostępnych na stronie jest mnóstwo wzorów, nie wiem, czy sobie je przejrzałeś. Są tam między innymi majtki na różne okazje, jak na przykład majtki rozwodowe, majtki rocznicowe. Są też takie o dosyć takich mocnych hasłach, których tutaj nie przytoczę, ale są.
Jest. Czemu nie? Przecież to nie jest wulgaryzm.
No dobrze, to zaprezentuj Twoje ulubione hasło. <laughs>
To nie będzie ulubione, ale widzę to hasło, przynajmniej jedno z nich, które mówi środa, dzień loda. To wszyscy powinni znać.
Albo gryfne batki. Wiesz, co to znaczy? Patryk się wychowywał przez kilka lat na Śląsku.
Nie wiem, co to znaczy, ale...
Serio nie wiesz? Ej, no to spróbuj zgadnąć.
Gryfne batki?
Tak, gryfne batki.
Nie mam pojęcia. No mów.
Fajne majtki.
A.
No i czy te majtki są fajne? Czy to jest fajny prezent albo dodatek do prezentu?
Czy one są zwykłe? Tak, tak, tak. Bardziej niż skarpetki.
Okej. Myślę, że w związku, jeżeli macie takie fajne, luźne relacje,
Są też majtki do bzykania.
możecie sobie podarować ciekawe majtki. Moja trzecia propozycja to coś bardzo klasycznego, to już nie są majtki ani skarpetki, a jest to zegarek.
Przechodzę dalej.
To jest taki bardzo elegancki i ładny pomysł na prezent. Zegarków na rynku oczywiście jest mnóstwo i wybór jest ogromny. Możecie mieć zegarki złote, srebrne, z paskiem skórzanym, z paskiem sportowym. A ja chciałabym Wam pokazać coś, co mi się rzuciło w oczy podczas przeglądania internetu i uważam, że to jest bardzo, bardzo ładny zegarek.
Mhm.
Birline to szwedzka marka zegarków założona w dwa tysiące czternastym roku i tutaj sobie zapisałam, że jest inspirowana szwedzkim minimalizmem, szwajcarską jakością i brytyjskim stylem. Co Ty o tych zegarkach myślisz?
Brytyjskim, dlatego że mamy tweedowe paski tak zwane, czyli taki materiał, z którego robiło się na przykład, albo robi się do dzisiaj marynarki, chociaż one miejscami wyglądają trochę jakby były takie z odzysku, takie ekologiczne, wełniane.
Tak. Mhm. No takie wełniane są te paski.
Jaka duża przecena jest.
Mhm. Tak, bo takie zegarki kosztują około osiemset pięćdziesiąt złotych, ale jak ja robiłam research do tego filmu i jak widać nadal promocja trwa, to kosztują ile?
czterysta trzydzieści dziewięć, czterysta sześćdziesiąt sześć.
Mhm. Czyli takie, no już taka przystępna cena, nie?
Tak.
Czwarta już moja propozycja to firma U Kawiarza. No my akurat kawy nie pijemy, zarówno ja, ani Patryk nie lubimy kawy, no ale na pewno są wśród Was osoby, które bez kawy nie wyobrażają sobie dnia.
Jestem pewien, że są. Tak.
Dokładnie. Masz już przed sobą stronę.
Tak, jest to polska kraftowa kawa w sklepie u kawiarza.
Mhm. Oni tworzą bardzo fajne kawy i współpracują z lokalnymi artystami, dzięki czemu te ich etykiety i wzory są bardzo, bardzo takie interesujące. Ja jak patrzyłam na ich ofertę, to przede wszystkim spodobał mi się cały design. No smaku nie ocenię, bo po prostu kawy nie piję.
Jest to oryginalny prezent, na pewno. Zresztą cała strona wygląda naprawdę ładnie.
Bardzo ładnie, prawda?
Tak dosyć ofowo.
I fajne są też te nazwy tych kaw.
Kolenda kawiarza.
Mhm.
A babcia i dziadek kawiarza.
Tak.
Matczyna i ojcowska kawa.
Co do cen, to koszt takiej kawy to trzydzieści dziewięć złotych za dwieście pięćdziesiąt gramów. I sprawdziłam na stronie, że kawę możecie też kupić w takim zestawie świątecznym, prezentowym. W jego skład wchodzi ta kawa kolendowy kawiarz. Do tego macie wyrafinowany kubek kawiarza, świąteczną kartkę z życzeniami od kawiarza, coś słodkiego do kawy i koszt takiego zestawu to siedemdziesiąt pięć złotych. Piąta moja propozycja to kolejna polska firma. Nazywa się Bintka. Jest to firma zajmująca się produkcją i ręcznym wykonaniem różnych akcesoriów męskich typu krawaty, muchy, spinki. I to nie są takie zwykłe akcesoria, bo one są drewniane.
Właśnie zauważyłem. Mamy krawaty, muchy, spinki drewniane.
Mhm. Co Ty o tym sądzisz?
Oryginalne. Całkiem niedawno, no może nie niedawno, ale jakiś czas temu trafiłem na drewniane zegarki, co już staje się coraz bardziej popularne.
Mhm, też są, też są.
A teraz mamy dodatki do ubioru w formie drewnianej, więc idziemy już po całości. Moi drodzy, nic lepiej nie podsumuję tego jak zdanie, które jest tutaj napisane na stronie, że jeżeli chcesz wyglądać lepiej niż Daniel Craig w najnowszej odsłonie filmu o agencie zero zero siedem, to kup sobie właśnie taką muchę drewnianą. Tak.
Czy to jest fajny męski gadżet?
Bardzo fajny, zdecydowanie.
Okej. Mi najbardziej podobają się z tej strony krawaty, bo one są, mam wrażenie, takie najbardziej zaskakujące, bo one są giętkie, one są wykonane w stu procentach z drewna, ale nie są sztywne.
Tak jest.
To nie jest coś, co będzie Wam ograniczało ruchy, co będzie zaburzało Waszą jakąś taką strefę komfortu, tylko one zachowują się normalnie, jak zwykły krawat. Ceny muchy to sto dwadzieścia dziewięć złotych, spinek sześćdziesiąt dziewięć złotych, a krawat kupicie za dwieście trzydzieści złotych. Moją szóstą propozycją na prezent dla Waszego faceta będzie sklep u Zbira.
What's next?
<laughs> Sklep u Zbira.
Balsam do brody.
To jest, słuchajcie, sklep internetowy z kosmetykami męskimi. Jeżeli myślałyście, że my używamy dużo kosmetyków, To nie znacie zupełnie męskiego świata produktów kosmetycznych.
Ale wiesz, o co chodzi. Chodzi o to, że stało się modne dbanie o brodę.
Właśnie dlatego, że tych marek jest tak dużo, nie polecę Wam tutaj jednej konkretnej, a odsyłam Was do sklepu, gdzie znajdziecie mnóstwo fajnych marek. Wiem, bo sprawdzałam, gdzie możecie znaleźć naprawdę fajny produkt dostosowany do potrzeb Waszego bliskiego mężczyzny. Czy kosmetyki są dobrym pomysłem?
Jasne. I tym bardziej, że tutaj jest taka sekcja, jak wejdziecie w brody i wąsy, na pierwszym miejscu jest coś, co nazywa się dla świeżaka.
Mhm. Jest coś takiego.
Każdy początkujący brodacz ma problem z odpowiednim dobraniem kosmetyków do brody pod siebie. Dlatego jako pierwszy stworzyłem specjalną ofertę, w której znajdziesz produkty do brody tanie, ale dobrej jakości.
Czyli dziewczyny, podsumowując, jeżeli nie wiecie nic o brodach, to nie ma problemu, po prostu wchodzicie w zakładkę dla świeżaka i wszystko wiecie.
Ja przepraszam za mój dzisiejszy nieokiełznany wąs, ale zapuszczam.
Zapuszczamy brodę. Już przedostatnią moją propozycją będzie kolejna polska marka, która tworzy akcesoria dla mężczyzn. Są to ubrania, paski, czapki. Firma nazywa się Black Dots. Tworzy produkty z takim fajnym przesłaniem. Pamiętaj, żyj po to, by eksplorować marzenia. Bardzo mi się to spodobało. Oni tworzą takie produkty dla miłośników morza, jezior, gór, yy, wake'a.
Świetne. Czyli nic dla mnie.
No, dla Ciebie nie. Jeżeli dostaniecie pasek z klamrą górską, no to pewnie będzie świadczyć to o tym, że lubicie góry.
A, to jest to, okej.
I właśnie ten pasek mi się najbardziej podoba, możesz go sobie zobaczyć. To jest limitowany pasek i on nazywa się Urodzony w górach.
Ale to są, to są paski czy same klamry?
Mhm. Możesz kupić sobie samą klamrę, a możesz kupić sobie sam pasek. Jeżeli chodzi o ceny, to paski materiałowe dostaniecie za około pięćdziesiąt sześć złotych, a skórzane za sto trzydzieści pięć złotych. I czas na ostatnią, ósmą propozycję prezentu. Jeśli oglądaliście mój damski prezentownik, to wiecie, że na końcu umieściłam coś mniej standardowego, bo zamiast zwykłego materialnego prezentu to zaproponowałam Wam doświadczenie. I tym razem również chciałabym to zrobić. Takie prezenty są naprawdę fajne, bo zazwyczaj dużo bardziej zapadają w pamięć od zwykłych prezentów. Ja od Patryka dostałam właśnie taki prezent, doświadczenie w dwa tysiące siedemnastym roku. Sprawdziłam to właśnie szykując się do tego filmu.
Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi.
To możesz powiedzieć, co mi kupiłeś.
Lot w tunelu. Takim. E, no, fajne to było.
Tak, dostałam...
A ja sobie siedziałem wtedy i się patrzyłem.
Dostałam od Patryka lot z, ym, lot z symulatorem lotów w samolocie.
To było później.
To było wcześniej. Później przeszłam na lot w tunelu aerodynamicznym, co też było fajne. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają takie prezenty, to zapraszam Was na vloga. Podlinkuję Wam go w opisie. Będziecie mogli sobie zobaczyć mniej więcej, jak to wyglądało. Fear Zone to jest horror house znajdujący się w Warszawie. Jestem pewna, że tego typu miejsca znajdziecie w każdym ze swoich miast.
My prawdopodobnie nigdy się do takiego nie wybierzemy, ze względu na mnie.
Czemu? A, okej.
Cała zabawa trwa około pół godziny. Macie dostępnych akurat w tym miejscu, które ja Wam polecam, e, dwa scenariusze. Pierwszy to jest Opuszczony schron, drugi nazywa się Egzorcyzmy.
Czyli trochę Wolfenstein.
E, jeżeli jesteście bardziej strachliwi, to możecie też wybrać opcję soft. Wspomniałam, że trwa to pół godziny. Może Wam się wydawać...
Ale po co mielibyście wybierać opcję soft? No, przecież jesteście twardzi.
No właśnie. Wspomniałam, że trwa to pół godziny. Może się Wam to wydawać dosyć mało. Natomiast uwierzcie, że to jest wystarczający czas.
A
Jak czytałam opinię...
ja już wiem, o czym ty mówisz.
A, no dopiero się zorientowałeś.
Ja już wiem, o czym ty mówisz. To, to tak, już wiem, o czym mówisz.
No, o tym takim najsłynniejszym w Warszawie.
Kiedyś to widziałem to kiedyś. Idźcie tam. To jest lightowe.
E, jak czytałam opinię, to powiem Wam, że niektórzy pisali, że wytrzymali jakieś dwie, trzy minuty i mieli już dosyć, więc nie wiem.
Bo to jest z aktorami to jest, nie? To jest z aktorami, tak.
To jest z aktorami, macie tam pełną obsadę aktorską, dźwięki, jakieś ym, przedmioty. Chodzi o to, że po prostu wchodzicie sobie na trasę, jesteście wyposażeni tylko w latarkę, wszystkie osobiste rzeczy, telefony, zegarki, wszystko z wyświetlaczami musicie odłożyć. Wchodzicie z latarką i musicie przejść tę półgodzinną trasę, nie umierając ze strachu. Za takie doświadczenie zapłacicie około sześćdziesiąt pięć złotych. Jest też nawet możliwość wykupienia pamiątkowego filmu za sto czterdzieści dziewięć złotych. Nie wiem, kto taki film by kupił, bo na przykład dla mnie to był film z mojego pogrążenia, ale na pewno Ty byś go kupił, bo byś się świetnie bawił oglądając to, jak schodzę tam na zawał.
Ej. Ej, tak.
To już wszystkie moje propozycje prezentów, osiem propozycji za nami, które zapadły Tobie w pamięć. Co Ty byś chciał dostać na święta z tych prezentów?
Majtki z Sosnowca.
Mam nadzieję, że ten prezentownik Wam się spodobał, że propozycje wpadły Wam w oko, może czymś się zainspirujecie, może coś podłapiecie.
A ja zamawiam majtki. O, w tym momencie zamawiam majtki.
<laughs>
Ja sobie sam prezent zrobię. O!
Patryk zamawia majtki, a ja się chciałam z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać, co kupujecie swoim chłopakom, mężom, braciom na święta. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze propozycje. Zostawcie również łapkę w górę i widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia.
Pa!
Cześć!